Cześć! Pokażę Ci dzisiaj, jak w szybki i łatwy sposób y, możesz zrobić swój y, własny, tani y, płyn do płukania ubrań. Czego będziemy potrzebować? Szklanej, wyparzonej butelki. Moja akurat jest y, butelką po mleku. Kwasku cytrynowego. Może być w zupełności ten ze sklepu. Ja już mam w dużym pojemniku, bo bardzo dużo go używam. I litr przygotowanej i ostudzonej wody. I oczywiście, jeżeli chcesz mieć fajny zapach, ja zawsze chcę, olejek eteryczny. Jak wiecie, używam olejków doTERRA, bo są bezpieczne, skuteczne i czyste. Dzisiaj do mojego płynu do płukania użyję tradycyjnego olejku cytrynowego, mój ulubiony i, i najwięcej go zużywam. To zaczynamy. Przygotowaną wodę przelewamy do szklanej butelki. Ach, trochę mi się rozlało. Dodajemy cztery pięć łyżeczek kwasku cytrynowego. Dwa. Trochę jak zwykle mi się rozsypie. Za dużą łyżeczkę sobie wzięłam. Trzy, cztery i pięć. Wezmę chusteczkę. I dodajemy tak z dziesięć kropelek olejku. Zakręcamy butelkę i dokładnie mieszamy, aż się rozpuści. I gotowe. Twój własny, tani płyn do płukania ubrań jest gotowy i zrobisz go w swojej kuchni z prostych produktów.